Cześć. Dlaczego Mikołaj chodzi wiecznie zadowolony? Bo wie, gdzie mieszkają wszystkie niegrzeczne dziewczyny. Zapraszam Was na prezentację męskiej bielizny w klimatach świątecznych. Bokserki z napisem Surprise. Najmniej efektywnie zapakowane, ale za to mocno przyciągające wzrok. Możesz spróbować je wykorzystać, jeżeli zapomniałeś kupić prezentów. Na tych bokserkach widzimy Mikołaja, który utknął w kominie. Całość okraszona jest stosownym napisem. Jak się popieści, to się zmieści. A tutaj zmęczony Rudolf, ciągnący sanie, rzuca luźno do Mikołaja. Dam radę jeszcze trochę przelecieć. To natomiast będzie bielizna dla prawdziwych dżentelmenów. Komentarz chyba jest zbędny. A to są wasze życzenia świąteczne. Nie wierzycie? Odlotowych świąt i wystrzałowych prezentów życzę. Piszcie, czy patenty Wam się podobają, czy nie, a ja się z Wami żegnam. Cześć.